Karol i dziewczyny. <laughs>
Kochanie, myślałaś, że biedrę spotkasz w Margate? Czuję, że tutaj coś będzie. Zaświeciło mi się złoto na początku. Widać, jak nam tam kreweta dynda.
Kurna, toż to jakiś rekin. <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy w nowym odcinku, witamy Was z autostrady w drodze do Margate.
Jedziemy tankować i jedziemy w bardzo fajne miejsce, które znaleźliśmy na Park for Night, które jest jednym z nielicznych miejsc w naszym hrabstwie, gdzie możemy stać na dziko.
To jedziemy.
Już sobie tutaj obczailiśmy całą miejscówkę, wygląda super, naprawdę świetnie. Teraz jedziemy coś zjeść. Znaleźliśmy libańską restaurację, która się nazywa Pasza. Także jakieś to polskie.
Jedziemy sprawdzić, bo mają super opinię na TripAdvisorze i bardzo fajnie wyglądają dania w zdjęciach i jesteśmy ciekawi.
Tak. Jak to będzie wyglądało?
To będzie porażka czy odkrycie?
Odkrycie.
Polska pizza w libańskiej restauracji pani nam zaproponowała, mówi, że Włoch robi, no ale chyba nie po to tutaj przyszliśmy.
Tak, nie po to, żeby jeść pizzę, ale lokal fajny.
Czekaj, ja muszę coś nagrać tutaj. Karol i dziewczyny. <laughs>
Uwielbiam, gdy w restauracjach są zdjęcia. Co prawda nie wszystkie, ale jest dużo. Pierwsza część, kurczaczki, baraninka, hummus.
Falafel.
Także ogólnie to wszystko tak wygląda, zobaczcie.
Jezu, to był strzał w dziesiątkę, żeby tu przyjść.
Wątróbeczki, ziemniaczki, baraninka, kurczak już zjedzony i hummus.
Zapłaciliśmy 52 funty?
54 funty, także całkiem nieźle w sumie.
54? Za taką ucztę to naprawdę wow.
Super i fajne przeżycie, coś nowego. Kochanie, myślałaś, że biedrę spotkasz w Margate?
No nie.
Co tam znowu rozwaliłaś?
Za każdym razem, ja nie wiem, to jest po prostu do wyrzucenia.
<laughs> Nasz alarm. W złym miejscu jest troszeczkę, to fakt.
No i jest Biedronka tam narysowana.
Jest Biedronka, ale trochę inna. No, jest kawał sklepu jak na Anglię.
Idziemy tędy?
Wiecie, my się trochę zachwycamy, bo w Anglii jednak tak wielki sklep polski to rzadkość. Zakupy zrobione.
15 funtów.
15 funtów, wracamy na miejscówkę naszą.
I tak wygląda nasz parking. Zaczął się odpływ, także pojawia się plaża. Super sprawa jest opcja szukania. To morze odejdzie tam, gdzie ten słup mniej więcej jest. Także będzie pole do popisu. Stoją kamperki różne. Tutaj sobie ktoś buduje kampera. Pewnie nie ma miejsca przed domem po prostu. Tutaj jest nawet kamper na polskich rejestracjach. Ciekawe bardzo. A my stoimy sobie tak. Także bardzo fajne miejsce. Ciche miejsce się wydaje. No i można łowić ryby. I mamy następny dzień. No piękny dzień. Odpływ jest, plaża się odsłania. Także niedługo ruszam z wykrywaczem. Biorę się za kawkę i zaczynamy ten dzień. Cała Elcia.
Smacznej kawusi.
Mamy już godzinę 11. Ja mam w planach wędkowanie, ale nie mam przynęt. Niedaleko jest supermarket. I tu jest taki basen stworzony ręką człowieka, gdzie ludzie sobie przychodzą i się kąpią.
O, wróciłeś.
Jesteśmy.
Nawet nie zdążyłam się ruszyć za bardzo.
Mówiłem, że niedaleko. I czas się brać za jakieś aktywności ciekawe, bo się nie mogę doczekać. Na śniadanie kefir gęsty. Idziemy poszukać coś w tych kamieniach. Wezmę sobie kalosze z garażu.
Idziemy. Proszę, jaki króciutki. Chciałbyś takiego?
Nie.
Jakieś ważne informacje? O, na przykład jesteśmy tu, a Maidstone jest gdzieś tam, a tutaj jedziemy na obiad. Skakuj! <laughs> Tutaj pani wskoczyła właśnie, pływa sobie. Mimo tego, że jest tutaj dość szeroko i to przynajmniej by 4 osoby koło siebie stanęły, to ja i tak się boję.
No i tak przeszliśmy sobie dookoła. Idziemy w te glony i w te wodorosty szukać tam życia.
Nie pomyślałam, bo sobie przypomniałam, tutaj byliśmy bardzo dawno temu i to nie jest dla nas nowe miejsce, ale na przykład jest tutaj ten parking, gdzie spaliśmy I mam taką refleksję, że kiedyś jak dużo jeździliśmy, to nigdy nie zwracaliśmy uwagi na takie miejsca, gdzie moglibyśmy zaparkować busem.
Tak.
I to jest zabawne, bo my znamy mnóstwo fajnych miejsc, nigdy nie zwróciliśmy na to uwagi, czy można ewentualnie wjechać samochodem, bo nam to nie było potrzebne.
Zmienia całkowicie perspektywę, abyśmy byli w całkowicie nowym miejscu, nie?
Tak, to prawda. I zawsze to będę powtarzała, że jak będziemy mieszkać w Polsce, to będzie mi brakowało dostępu do morza jednak.
Oj tak.
Nie jestem jakąś fanką ogromną, bo nie wyobrażam sobie tutaj biegać teraz w piance i marznąć w tej wodzie. Ale sam fakt w ogóle dostępu, że można sobie przyjechać i pospacerować, to będę za tym tęsknić. Tym bardziej, że my w Polsce jak będziemy mieszkać, to będziemy musieli przejechać cały kraj, <laughs> żeby dojechać nad morze, więc chyba łatwiej byłoby pojechać gdzieś na południe, nie?
Caluteńki.
Będziemy mieli bliżej <laughs> do Chorwacji czy coś.
Całkiem możliwe, no. Teraz jak patrzymy tak z bliska, to w sumie nie ma zbyt dużo takich luźnych kamieni, które można by było przewrócić, żeby spojrzeć, czy coś jest pod spodem.
Tu w ogóle nie ma kamieni.
<laughs> Właśnie.
<laughs>
No uwaga. Nic. Czasami sobie warto spojrzeć z bliska, dlatego że takie miniaturowe organizmy nie są do końca tak widoczne. O, i mamy tutaj fajny przykład. Tutaj mamy ostrygę, która jest przyczepiona do takiego kamienia. To jest dokładnie ta ostryga, którą się jada tutaj w lokalnych restauracjach. A tutaj mamy kolejną ostrygę. Zobaczcie. I coś takiego, nie pamiętam jak one się nazywają. I tutaj mamy chyba następne. Tak, to też są ostrygi. Tutaj. Nic, a nic.
Wymaga to trochę wysiłku, jak się nie ma kaloszy, żeby sobie nie stanąć po kostki w wodzie. I trzeba uważać na te czarne, żeby nie stanąć tak, żeby jakaś dziura nie była pod spodem i sobie nie zrobić krzywdy.
Patrz, kolejne ostrygi przyczepione do kamienia. O, tutaj na przykład malutka jeszcze ostryga, dopiero się rozwija. Dobra, czuję, że tutaj coś będzie. Jest i krabos. Chodź, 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 chodź. Tadam!
Wow.
Żegnamy pana kraba.
Puściłeś?
Tak, już sobie pobiegł. Ta muszelka jest pusta, zobaczcie. Ale przyklejona mocno do tego kamienia. Czekaj. Poszedł.
A ja tak sobie myślę, co to tak ten, szura coś i stoję tyłem do Karola.
To jest romantyczny.
O Bony. Jakie piękne serce, no proszę państwa. Karol odnalazł w sobie wewnętrzne dziecko. Ja też chcę coś narysować.
Ja Merci, wiesz?
Wiem, widzę. <laughs> A ja co mogę narysować?
Tak. Tu jest tak.
Kurde, powiem ci, że...
Prawie, nie?
No.
Solary też, bo to plaża jest w końcu.
<laughs> To jeszcze markizę 3D.
Antena.
<laughs> No prawie.
Nie no, prawie jak Merci.
No dla mnie to jest no nic. Wsiadamy, jedziemy.
Co prawda felgi dowaliłem 45 cali. Światło, pyk, mercedesowskie. I tutaj pyk, pyk.
Brawo. Brawo, to teraz trzymaj, a ja dorysuję nas.
Trzymaj.
Ja mam swoją kredę.
Skąd masz?
No z ziemi.
<laughs>
<laughs> A nie było czerwonych? Ciebie większego narysuję.
Dzięki. Co to za bydle? Ja taki duży nie jestem.
<laughs> No i to ja.
A ty nie masz takich loków, halo. <laughs> Nie, musi być Irokez, czekaj. <laughs>
I jeszcze tutaj trzymam kamerę w rękach.
Tak.
Dobra, nie ma to kamery. I tu jeszcze nie ma ten, ale narysuję Zuzię.
Zuzie, dobra. To sobie narysujemy coś, czego oficjalnie nie ma. Merci.
Czyli pieniądze. <laughs>
<laughs> Nie, po ślubie nie będzie pieniędzy na pewno.
A masz Zuzia to taki uszy trochę jak królik, nie?
Trochę tak.
Tada!
Zostawiliśmy pamiątkę po sobie.
Ciekawe.
Pierwszy sygnał, pierwsza dziura. Dziadostwo. Drugi sygnał na wierzchu. Amelinium. Jak na razie same śmieci. Jest ładny sygnał. Kapsel. Kolejny kapsel. I tutaj ciekawostka. To jest wapienny kręgosłup kałamarnicy. Tak wygląda. Niektórzy robili z tego spławiki na ryby. Kiedyś dawno temu. Tam widać małego adepta poszukiwań z wykrywaczem. Fajnie, bardzo mi się podoba to właśnie, jak młode osoby biorą się za coś takiego. Zamiast siedzieć przed komputerem, to lepiej zawsze wyjść na zewnątrz, pochodzić sobie, spędzić czas na świeżym powietrzu i ruch. Także jestem za. Folijka. I jest pierwsza moneta. Najmniejszy angielski nominał, czyli 1 pence. No ale to już zawsze moneta. Szesnastka. Bardzo ładny sygnał. Przesunięte. Nie, to nie to.
O, zaświeciło mi się złoto na początku. Wygląda troszkę jak kolczyk. Tak, to jest kolczyk. Ale zobaczcie, wygląda, jakbyśmy mieli złoty kolczyk. Obmyję to i zobaczymy w busie. Ogólnie jest pustynia, a na koniec coś takiego. No fajnie. I zrobiłem całą tą plażę. Mnóstwo śmieci. Zajęło mi to godzinę 40 minut mniej więcej. I tak to wygląda. Chyba nie wszystko złoto, co się świeci, chociaż się ładnie błyszczy. Nie widać żadnych prób. Jeden pens. Marnie, ale zawsze coś. Co robimy teraz?
Idziemy jeść!
Jedziemy jeść. Jak to my zawsze sobie wcześniej robimy plan i wypatrzyliśmy sobie fajną miejscówkę, żeby coś zjeść.
Jest niedaleko miejscowość, do której raz na jakiś czas przyjeżdżamy jak tu jesteśmy, to jemy tam steki w tym pubie, więc zabieramy was.
Tak. Nie, no nie jest jakoś źle w sumie, nie? Nie, chociaż to pewnie jest bardzo w sumie to.
Ale jestem w szoku, jak wygląda sałatka, bo w Anglii nie podają tylu warzyw. <laughs>
Parking duży, ale krótkie miejsca. Musieliśmy tak zaparkować troszkę na końcu bokiem. Długi jednak jest. Mocno najedzeni. Wracamy na naszą miejscówkę.
Po raz trzeci.
Po raz trzeci. I będziemy łowić.
<laughs> Zdroniarza. A ja będę...
I pierwsze co to kawka.
Kawka? Ja robię kawkę, a ty łowisz i...
Tak.
Ja nic więcej nie robię.
Kolację. Kolację będę łowił.
Oh, so impressive. Thank you so much. I zatrzymali nas tutaj Anglicy na parkingu, strasznie się na nas patrzyli i Karol im przez otwarte okno powiedzieli, że super van i tak dalej, i Karol się cofnął, zatrzymał i zapytał się po prostu, czy chcą zobaczyć w środku, i są tak podjarani. My uwielbiamy takie sytuacje naprawdę, jak się ludzie cieszą, że jak widzą nasze auto, to jest super. A najbardziej są pod wrażeniem tego, jak Karol powiedział, że zrobił to sam. 4 miesiące, nie mogli uwierzyć.
Sprzęcior przygotowany, zobaczcie. Tutaj już mamy krewety nałożone. Teraz zakładamy na drona. Wszystko musimy zrobić tak, żeby żyłka nie wplątała nam się w śmigła, co jest dosyć ważne, jak pewnie się domyślacie. Wciskamy światełko FN. Otwiera się. Tutaj w pętelkę wkładamy. No dobra. I tak to wygląda.
Poleciał.
Dobra, zrzucamy, zobacz tu. Widać, jak nam tam kreweta dynda.
O, jest.
Papa.
<laughs> Wylądował orzeł.
Proszę bardzo.
<laughs>
Surowe krewety. Poszło. Tadam.
Daleko poleciałeś?
220 metrów.
No, także to ty tu sobie marznij, a ja idę.
Dobra.
Będę obserwować, czy coś złowiłeś.
Jest, dobra. Poczujmy jeszcze na ręce.
Z tej strony.
Chyba jest.
Kurna, toż to jakiś rekin! <laughs> Ale wygięta szczytowa. Nie zahaczyło ci się o nic?
O, chyba będzie coś z tego. Chyba będzie coś z tego.
Jezu, hit.
Jest coś, no.
Co?
Ramię mi puchnie.
A, te 200 metrów trzeba trenować. Mówię, biceps będzie jak nic.
No.
Płynie, już coś widzę.
Da, chyba wodorosty jednak.
Tak?
Ale coś było.
Przykro mi. <laughs> Nie no, piękne. <laughs> O.
To był na pewno rekin dwumetrowy, 100%.
Na pewno. Ja go widziałam nawet stąd przecież, że to był rekin. Frytki z obiadu. Idziemy szukać dziewczyn. Latają tam. Już, obczaiły, proszę. Tak, tak, to się robi, tak. O, proszę, i już mamy. No, rzuciłam. Złapała. Tak się karmi mewy. <laughs> Jezu. Która głodna? Tak stoję i do góry trzymam. Ale niezainteresowane. Karol je chyba przestraszył dronem. Krążył znowu. Poleciały. Nie, to nie.
Tak można siedzieć. W miarę ciepło jest, nie?
Można, tak, jest fajnie nawet, no.
Jakieś 12 stopni, nie?
Nie wieje.
Nie wieje, to ważne. I tak wygląda nasze stanowisko. Jak na razie cisza. Było troszkę pierwsze branie takie, że wydawało się, że będzie ostro z tymi rybami, ale nie jest. Ale fajnie się siedzi.
Bardzo przyjemnie.
O to chodzi też na rybach, żeby miło spędzić czas nad wodą, posłuchać szumu fal <laughs> itp., itd. Lubię łowić przy takich barierkach, można sobie fajnie sklinować ten trójnóg i nie ma szans, żeby go pociągnęło, także jest całkowicie sklinowany w tamtą stronę. Robi się coraz chłodniej, dlatego ja sobie złożę wszystko, wrzucę do bagażnika oprócz wędek, będę sobie obserwował ze środka. I tak sobie siedzimy. I taki mam widok na wędki, no to idealnie, powiem wam, nic nie przegapię. Zawsze mi się marzyło, żeby mieć dom nad morzem i z ogródka zarzucać sobie przynęty do wody. Proszę bardzo. No i mam. Godzina 19:20. Tyle, wystarczy. Zobaczmy jeszcze, czy mamy coś na wędkach. Jezu, ile by się trzeba machać przy takich dystansach, mówię wam.
Pół szpuli trzeba zwinąć. A wszystko mamy. Tu coś ciężej idzie. No niestety. Trudno, tak to jest na rybach. Raz są, raz ich nie ma. Oho. O. Pięknie. Oj, oj, oj. No, będzie przynajmniej okazja, żeby zrobić porządek w gratach. Wszystko się rozpaliło. Żeby ktoś sobie nie pomyślał. Z olejem to jest wyciąg z robaków. No tak, to jest z robaków właśnie. Pamiętajcie, zamykajcie zawsze pudełka.
Jest
Pięknie, kochanie, wszystko widzę ogarnęłaś.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Mamy nadzieję, że miło spędziliście z nami weekend.
Nam było bardzo miło spędzić ten weekend. Miejscóweczka jest zacna i nie mogę się doczekać, aż tu wrócimy, jak będzie cieplej, rowerki, jest blisko sklep, jest mnóstwo miejsca, ognisko, po prostu cisza i spokój i szum fal i to jest to.
Tak. Tak, i w tym momencie wyświetli Wam się to miejsce na mapie i mamy nadzieję, że z kimś z Was się tutaj spotkamy kiedyś.
Byłoby fajnie. My co prawda mamy kawał drogi, ale jest to miejsce warte odwiedzenia ponownego i wolimy chyba raczej właśnie nawet nadrobić drogę, ale przyjechać w takie fajne miejsce. Także jesteśmy bardzo na plus.
Tak. Z góry Wam dziękujemy za obecność na tym filmie. Życzymy Wam miłej niedzieli. Trzymajcie się i do następnego.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia w przyszłą niedzielę.
Merci.